Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj robimy gnojówkę z pokrzyw. Jest to początek robienia gnojówki. Tak to wygląda miernik ppm. 190, woda wejściowa ma mniej, zaraz pokażę ile. No i tak to wygląda. Tutaj jest zmieszana melasa, łącznie 100 litrów wody w takiej wannie. Zmieszane było jakoś 70 może mililitrów melasy. Melasa to jest trzcinowa. I tutaj do tego było 2,5 litra wermikompostu płynnego jakby, zrobionego samodzielnie. Do tego było dwie takie jakby łopatki małe do przesadzania węgla, też zrobionego jakby z drewna. No i tak to wygląda. Mam tylko trochę napowietrzone, żeby chlor z wody wyszedł. Zaraz pokażę, ile ma bazowa woda ppm. O, jestem przy bazowej wodzie. No, 160. Czyli delikatnie więcej przez dodatek kompostu i melasy prawdopodobnie. Tak to wygląda. Teraz będziemy mierzyć pH, jakie wyszło. Jak nie będzie odpowiednie, to będę musiał dodać trochę torfu kwaśnego. Jesteśmy przy mierzeniu pH. pH mierzę obecnie papierkiem lakmusowym, papierkiem do pomiaru pH. Tak to wygląda. Się zanurza, potem strzepuje nadmiar cieczy i porównuje barwę, jaka wyjdzie po około minucie w świetle dziennym. I tak się odczytuje pH mniej więcej. Nie jest to może zbyt dokładne, więc nie będę polecał, ani nie będę, nie wiem, przekreślał, ale dla takich zastosowań plus minus może się nadać. To są dokładniejsze testy do badania pH, na przykład kropelkowe, no ale niestety zajmują więcej czasu i trzeba przygotować trochę więcej jakby rzeczy. Tak to wygląda. Gnojówka, dodam tutaj, mam odmierzone 10 kg na 100 litrów. Może dodam trochę więcej. No, nie będzie mnie 3 dni jakoś i będzie się robić, chociaż i tak gnojówka od 2 do 3 tygodni podobno. Więc zobaczymy, jak wyjdzie z czasem. Jesteśmy teraz przy pokrzywach odmierzonych, wysypałem już na kubkę. Tam mam przygotowane miejsce na nie i postanowiłem poszatkować na drobne, żeby szybciej się zrobiło. Użyję do tego celu kosiarki, zobaczymy, jak wyjdzie. Wydaje mi się, że pójdzie sprawnie. No, kosiarka z koszem, będę przekładał od razu. Nie musi jakoś mocno być zmielone, ale trochę długie są. Kosiłem z nad rzeki, więc mają też takie części, dajmy na to traw różnych, ale nasion jeszcze nie miały, więc nie powinno być z tym problemu. Nie będzie to w 100% pokrzyw, ale Ale zawsze coś tam będzie. Biorę się za szatkowanie, zobaczymy efekty. Jesteśmy po szatkowaniu kosiarką, poszło całkiem sprawnie. Tak wygląda zmielone pokrzywy. No, trochę tego wyszło, jeszcze trochę dołożyłem. Tak minimalnie, może z 1 kg. Żeby było więcej, najwyżej rozrobię 1 do 11. Tak to wygląda. I teraz po wrzuceniu tego podobno będzie trzeba mieszać co około 1-2 dni, żeby przebiegała fermentacja tlenowa, żeby natlenić tą mieszankę i żeby się jakieś niechciane produkty rozkładu fermentacji beztlenowej produkowały. Podobno wtedy też może zacząć śmierdzieć tak mniej przyjemnie, chociaż sama gnojówka z pokrzyw też będzie pewnie śmierdzieć. No ale przy fermentacji beztlenowej jeszcze mocniej. Za dużo też nie można napowietrzać tej mieszanki, czyli na przykład jakbym tutaj wrzucił napowietrzacz, sprężarkę do powietrza, to mogłoby spowodować to, że razem z dużą temperaturą będzie się ulatniał azot do atmosfery, przez co będziemy tracić, będzie mniej azotowy nawóz. No, to tyle, no. Dlatego nie powinno się za dużo napowietrzać. Można tutaj na przykład jakieś małe napowietrzanie akwariowe, takie, żeby nie wzburzało za bardzo powierzchni, żeby nie mieszało tego i żeby nie przesadzić. Biorę się za wrzucanie. Gnojówka z pokrzyw wymieszana z wodą. Nie pozostaje teraz nic innego, tylko i wyłącznie czekać, aż się zrobi. Efekty pokażę, jak już będzie gotowa, może przy aktualizacji jakiejś po drodze. Na razie czekam, aż zacznie pracować, fermentować i będzie można w końcu podlewać rośliny. Powinna być tak, że akurat jak już pomidory będą posadzone, już się zaklimatyzują, to będą potrzebować azotu i wtedy powinna być gotowa. Chociaż mogłem trochę wcześniej zrobić, bo tak wychodzi na to, że przymrozki się trochę przedłużały u nas w tym roku, taki maj nieciekawy. Więc wszystko będzie później, na szczęście, bo tak to gnojówka była trochę za późno, a tak to i tak pomidorów jeszcze nie powinno się sadzić. No bo trzeba by przykrywać, bo jeszcze przymrozki w okolicach 0 stopni, jeszcze jedna noc, dwie. No i tak to wygląda. To by było chyba na wszystko. To by było chyba wszystko w tym odcinku o gnojówce z pokrzyw. Efekty zobaczymy za niedługo. Trzymajcie się wszyscy, powodzenia z uprawami i do następnego. Hej!